Cześć Wam wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku Nykowski Spaceruje. Część z Was może kojarzyć z jednego z poprzednich odcinków ten fragment.
Obiektyw, którym teraz filmuję, właśnie czeka na swój materiał, który pojawi się niebawem na moim kanale. E, spróbujcie zgadnąć, co to za szkiełko. Jest uber szerokie, nie ma stabilizacji, e, jak zresztą widać. E, jeżeli przychodzi Wam coś na myśl, to e, dawajcie znać w komentarzu.
A jeśli nie, ale czytacie tytuły filmów, to już doskonale wiecie, że chodzi o to szkiełko, czyli o Fujinona osiem milimetrów f trzy pięć dla mocowania Fujifilm X i jest to szkiełko, z którym miałem możliwość chwilę poobcować, więc dzisiejszy materiał nie będzie testem, nie będzie recenzją, będzie jakby takim materiałem na temat moich wrażeń, moich spostrzeżeń co do tego szkła, a że jestem ogromnym fanem obiektywów szerokokątnych, co możecie zobaczyć na przykład w tym filmie, to tym bardziej ucieszyłem się na możliwość pobawienia się tym właśnie szkiełkiem. Dlatego zapraszam Was już teraz do materiału. Jakiś czas temu Fujifilm w końcu przedstawiło super szeroki obiektyw, który jest mały, ostry, o niesamowitych osiągach oraz niewymagający specjalistycznych mocowań dla filtrów. W końcu mamy małe szkiełko z gwintem o średnicy sześćdziesiąt dwa milimetry, które w mojej opinii jest niesamowite, ale od początku. W opakowaniu znajdziemy standardowo oba dekle, papiery, skarpetę z mikrofibry, osłonę przeciwsłoneczną i na tym kończy się zawartość pudełka. Obiektyw po wyjęciu z worka sprawia świetne wrażenie w kwestii wykonania oraz imponuje małym, wręcz kieszonkowym rozmiarem. W kwestii konstrukcji to znajdziemy tutaj cały szereg uszczelnień, na co wskazuje nazwa W R w nazwie, włącznie z gumowym kołnierzem bagnetu chroniącym połączenie z aparatem oraz styki komunikacyjne. Karbowany pierścień ostrości o szerokości około osiemnastu milimetrów pracuje według mnie bardzo przyjemnie i płynnie. Tuż za nim, ale oddzielony metalowym ringiem, znajduje się również karbowany pierścień przysłony pracujący w zakresie od F trzy pięć do F dwadzieścia dwa. A następną wartością jest ustawienie A, które pozwala na kontrolowanie przysłony z pozycji korpusu. Aby ustawić pierścień na wartości A, należy wcisnąć mały przycisk, który służy również jako blokada pierścienia właśnie w trybie A, co uniemożliwia przypadkowe przestawienie pierścienia wartości przysłony. Przednia soczewka ma średnicę trzydziestu dwóch milimetrów, a okala ją gwint filtra o średnicy sześćdziesięciu dwóch milimetrów. Układ optyczny składa się z dwunastu soczewek w dziewięciu grupach, a przysłona składa się z dziewięciu listków.
Co do fotografii, jakie generuje to szkiełko, to otrzymujemy ostry i soczysty obrazek o bardzo dobrym kontraście. Obiektyw odznacza się niestety dość sporą dystorsją i bez żadnych korekt otrzymujemy według mnie akceptowalny obrazek, ale beczkowaty oraz udekorowany winietą. Na szczęście pliki J P G są świetnie korygowane przez korpus i absolutnie stoją na bardzo wysokim poziomie, usuwając winietę oraz efekt beczki. W plikach R A W bez korekcji będziemy za to te niedogodności widzieć bardzo wyraźnie. Nie wiem jak w innych programach, ale Adobe Lightroom również radzi sobie z tymi dwoma wadami bardzo dobrze, e, pozwalając nam na osiągnięcie świetnych wyników. Odnoszę jakieś takie dziwne wrażenie, że obiektyw radzi sobie z flarami lepiej bez osłony przeciwsłonecznej, a co do samego charakteru flar, to jest to pewnie sprawa subiektywna, więc zobaczcie sobie przykłady. Focus breathing istnieje i jest zauważalny, ale dla takiej ogniskowej wydaje mi się dość marginalny. Niestety mój korpus nie jest wyposażony w stabilizację, więc nie testowałem jakoś wyjątkowo tego szkiełka w wideo, ale patrząc na to, co osiąga w fotografiach i jak szeroko patrzy, wydaje mi się, że byłby bardzo dobrym rozwiązaniem do prowadzenia na przykład vlogów, oczywiście używając właśnie korpusu ze stabilizacją. Teraz zabieram Was na krótki spacer po Toruniu i zobaczymy, jak w naturalnym środowisku się spisuje.
Bardzo się cieszę, że dostałem możliwość pobawić się tym obiektywem i wyrazić swoje zdanie. Uważam, że jest to bardzo ciekawy instrument do precyzyjnie określonych celów. Raczej nie wydaje mi się, żeby to szkło było do użytku codziennego. Tak szeroka perspektywa potrafi nudzić odbiorców i odbiorczynie takich fotografii. Dla mnie byłby to świetny obiektyw przede wszystkim do fotografii architektury, zwłaszcza że zachowuje bardzo dobrą ostrość na brzegach kadru, nawet po korekcji dystorsji. Niektóre osoby może odstraszać jego jasność wynosząca f trzy pięć. Dla mnie również nie jest to szkło, które bym zabrał na przykład na zlecenie do teatru, ale już do miasta czy krajobrazu jak najbardziej i chyba jest to dla tego okazu naturalne środowisko.
Muszę Wam przyznać, że świetnie się bawiłem używając tego obiektywu podczas spaceru i coraz bardziej skłaniam się ku myśli, że byłby on bardzo dobrym uzupełnieniem dla mojego ulubionego obiektywu, którym teraz filmuję, czyli Viltroxa trzynaście milimetrów jeden cztery, a ten obiektyw jest moim ulubionym przede wszystkim ze względu na jasność i możliwość fotografowania w trudnych warunkach, aczkolwiek te osiem milimetrów na spacerze czy w plenerze wydaje mi się, że byłoby dobrą opcją dla mnie i, i czuję, że trochę mi to wierci dziurę z tyłu głowy, aby się ku temu obiektywowi w pewnym momencie skłonić. Mam nadzieję, że podobał Wam się materiał. Dajcie koniecznie znać, czy podoba Wam się taka forma, która nie jest recenzją, która nie jest testem, ponieważ wydaje mi się, że testy, recenzje wymagają o wiele więcej takich, no przede wszystkim bardziej skrupulatnych testów, których nie mam możliwości aktualnie wykonywać, ale może w przyszłości. Póki co taka forma jest dla mnie formą bardzo wygodną. Mam nadzieję, że również przybliżyłem Wam obiektyw Fujinon osiem milimetrów trzy pięć. Jeżeli macie taką możliwość, jeżeli to szkło jest w spektrum Waszych zainteresowań, to absolutnie bym się nie wahał. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Widzimy się w kolejnym odcinku Nykowski Spaceruje. Trzymajcie się ciepło. Cześć.